Witam w kolejnym filmie, w kolejnym kombinatorze. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić proste, wytrzymałe grabki, które naprawdę są lekkie, które długo, długo działają, nie psują się łatwo. Zrobione są z łaty dekarskiej, tak? No warto mieć jakąś kantówkę, po prostu zobaczcie. Bierzecie sobie kantówkę, rozrysowujecie, ustalacie. Mniej więcej może być co dwa palce, co trzy palce, jak tam chcecie, tak? Ustalacie sobie tutaj, sobie ołówkiem kreślicie. Yy, dokładnie można to pomierzyć, tak? Sobie tutaj zakreślić, gdzie wiercicie sobie otwory, ale warto to zrobić, yy, powiedzmy, jeżeli wasz pręt zbrojeniowy, bo tutaj yy, te grabki działają w taki sposób, że kiedyś, to jest na wzór starych tam, jak tam nasi dziadowie robili kiedyś na wioskach, tak? Dziadkowie, tak, kiedyś takie robili i pewnie do dzisiaj niektórzy jeszcze takie robią, że z leszczyny się robiło tam, e, powiedzmy ten, e, ten sztyl, tak? Się robiło, tu się brało też jakiś tam kołek, dziurki się wierciło, wkładało, rozczapiało się go na pół, oszczyło, tu się wkładało, a tutaj kołki się wycinało, powiedzmy z jakiejś z jesiona, takie się strugało i wbijało, czy nawet też z, z leszczyny i zaostrzyło się to. I to szło się z tym na pole, na sianokosy, tak grabiło się tym siano, tak się kiedyś robiło, ale mój pomysł jest inny, jest zrobiony z prętów zbrojeniowych, ponieważ jak co niektórzy pamiętają z tamtych czasów, <laughs> kto takim sprzętem kiedyś grabał, że te drewniane lubiały się tam złamać, czasami ten ząb lubiał się złamać, tak, z drewna, jak tam za mocno ktoś szarpnął, a to się już nie złamie. Ja zrobiłem specjalnie trochę za długie, żeby więcej tego nabierały. To nie, nie waży dużo, to waży, nie wiem, trzysta gram, ciężko powiedzieć. No, no nie wiem, nie wiem, ale lekko. <laughs> Na pewno nie waży pół kilo, mniej niż pół kilo. I co? Bierzemy sobie wiertło, trochę cieńsze. Wiertło musi być cieńsze niż nasz pręt zbrojeniowy po to, że jak tu nawiercamy sobie, narysujemy sobie, gdzie wiercimy, to później sobie kroimy z jakiegoś pręta zbrojeniowego. To jest pręt, nie wiem, szóstka? Zaraz, chyba szóstka. Tu mam wiertło szóstkę, tak?
No, gdzieś szóstka pręt. To dziury można wywiercić wiertłem piątką, tak, żeby właśnie jak sobie wywiercicie wiertłem piątką, czy nawet szóstką też od bidy, nie? Można tam posmarować klej, nawet wikol jakiś i, i po prostu tniecie sobie kawałki tego pręta. Nie musicie takie długie jak ja. Macie pręt, kroicie je powiedzmy na dwanaście centymetrów. Tam nie wiem, kilka centymetrów warto wbić do środka, dosyć głęboko warto wbić, żeby właśnie to było sztywne, tak głęboko, ciasno wbijacie. Można to, ja miałem taki krzywy ten pręt, to takie trochę pokrzywione, ale to nieważne, bo to działa. I to zostało kiedyś tam, właśnie był tutaj trzonek i to zostało e, kiedyś właśnie zdemontowane, bo tam akurat ten sztyl, mówię trzonek, sztyl był potrzebny mi tam do czegoś to wziąłem, więc e, dzisiaj zamierzam to oprawić, także to są naprawdę skutecznie działające grabki i w mojej opinii one są trochę tutaj za szerokie, ponieważ ja to zrobiłem tak jak do siana i teraz sobie to zmniejszę, ponieważ uważam, że nie potrzebuję takich szerokich i tym samym y, ta waga trochę spadnie z nich, tak, po co mi takie szerokie. Tutaj sobie biorę gumówkę, biorę sobie, kurde, panie, kątownik jakiś. Dobrze, no nie trzeba się aż tak, ale o, można. I tak tu od, będę odkrajał, bo tu jest za, za, nie potrzeba aż tyle, tylko też tak mniej więcej powiedzmy, żeby tutaj zostawić z dwa centy materiału, tak, żeby też tak łatwo tu nie pękło. Dwa centy sobie odmierzam. Z tamtej strony tak samo. O, tutaj nawet, aha, to nie ta, dobra. Tu też, też dwa centy, bo to chcę to odciąć. No za, trochę za długie, nie potrzeba takich długich mi. Ej, zawsze lubię sobie gumówką ciąć drzewo, tarczą do metalu tnę drzewo, tylko tak bez przyciskania, bo wiadomo, lubi się dymić, ale to leciutko, bez tego ona się fajnie zatapia w miękkim drzewie. Także ile tam się, przynajmniej nie ma trotów, jest tylko dym. <laughs> Tyle to jest lepsze, nie? A i tak sobie o rzeźbię coś. Także powiem wam, że ten patent z grabkami dobry jest. Warto sobie tu trochę zaokrąglić gumówką te pręty tu, tak lekko, żeby to się z czasem samo zaokrągli od grabania, ale lepiej jak jest zaokrąglone, bo wtedy tak nie szarpią, tak? Jak sobie tutaj zaokrąglicie lekko sobie jakąś szlifierką, żeby nie były takie ostre, Po prostu. Także prosta decha, prosta dekarska, łata dekarska, tak? Tu dziurę wywierciłem, można zrobić dwie dziury, tu i tu, i tak jak właśnie stare grabki były. Yy, zabić. Dobra. Lubię tą tarczą do metalu ciąć drzewo, ponieważ no tak fajnie od razu wytapia, takie śliskie, wypalone. I to tak woda w to nawet nie wchodzi. Ale sobie tu trochę krzywo pojechałem. To nieważne, zaraz to wyrównam. O, tu skrzywiłem trochę. To nic, to nie musi być aż takie. Jak się lubi dołączać. No i tym samym, o, taka jest mniej więcej szerokość. A tym samym spadły trochę z wagi jeszcze. No i co robię? Co robię następnie? Następnie e, nie mam sztyla, więc o, taki krzywy. Fajnie jak jest taki krzywy, bo wtedy lepiej jak sobie taki krzywy damy, wygięty lekko, wtedy bardziej fajnie możemy pod odpowiednim kątem go zestawić właśnie z naszym tutaj sprzętem grabiącym. O, taki tutaj z leszczyny. No ale muszę tu ośnikiem trochę go zrobić, bo nie pasuje. Co ciekawe powiem, nie mam na tą chwilę suchego, więc robię z mokrego, a jeżeli robię z mokrego, to kory nie ściągam. Dlatego nie ściągam kory, bo to będzie musiało wyschnąć. E, po prostu wyschnąć na sobie, tak? No niestety na tą chwilę nie mam suchego. E, to jest takie o, pierwsze lepsze znalezione, także to robię z mokrego. E, no to No to jak robię z mokrego, no to kory nie ściągam, dlatego że jeżeli ściągniecie korę, a ten wasz sztyl nie wysechł, to będzie wam pękać, będzie strzelał. A kora trzyma wilgoć i nie pozwala mu pęknąć. Dlatego w tym filmie, dopóki to nie wyschnie, kory nie, kory nie ściągnę, tak. No, niech będzie z korą. Mamy rękawiczki, jakby kogoś to drapało, ale ja tam potrzebuję po koszeniu tylko trochę trawę tam podgrabić delikatnie. To mi tam nie trzeba, żeby tego, żeby one były jakoś tam, no, jakieś takie super, bo wiadomo, to jest takie polowe grabki, ale one są bardzo skuteczne, bardzo przyjemnie się nimi grabi i są lekkie, przede wszystkim są wytrzymałe, tak? A fajna sprawa, że ta dziura, zaraz, ta dziura też jest troszeczkę pod kątem wycięta, nie, nie tak prosto, tylko tak. Chodzi o to, żeby ta dziura była wywiercona w taki sposób. Zobaczcie, pod takim kątem do góry trochę. To pionowo idzie tak. Tutaj powiedzmy dziewięćdziesiąt stopni, a sztyl wchodzi lekko tak, nie tak prosto, no żeby lepiej grabiły. No, mniej więcej. No i teraz o, o, odpowiednio sobie ustawiamy tak, żeby nam patrzyło tak jak trzeba, do ręki było, tak? O, o, przykładamy sobie gdzieś do podłoża, patrzymy, czy wygodnie leżą. Można też obrócić. Ja spróbuję odwrócić, tak z ciekawości. Jak lepiej? Nie. Chociaż ja wiem. I tak pod tym kątem też mogłyby być. Ale tak trochę dziwnie chyba. Dobra, to obrócę. Powiedzmy, że obrócę. O, w taki sposób. Może być w taki sposób. Robię tutaj taki stożek, yy, ośnikiem zrobiłem, ponieważ to drzewo będzie z czasem schło i będzie się luzowało, tak? Więc później można je troszeczkę dobić, więc proponuję ten sztyl zrobić dłuższy. O, zobaczcie, dobijam. Dobijam, ale tak z wyczuciem, nie jakoś bardzo. Chociaż zaraz tu mogę mocniej. Dobra. Dobiłem. No i okej. O. No i ja tej kory w tym odcinku nie ściągam w tym filmie, dlatego że to jest mokre. A nie chcę, żeby mi popękał, no to kory nie, nie, nie zbieram. Jeżeli byście mieli tą leszczynę suchą, no to warto ośnikiem okorować, tak? Bo wtedy wam już nie popęka, a póki ona jest mokra, to niech będzie z korą. Może być z korą, ta kora jest śliska, więc ona jakoś tak dłoni jakoś tam nie kaleczy, tak? To Jak ktoś ma miękkie dłonie, to, to może i kaleczy, ale nie, to nie, to nie do mnie, tak? No i teraz co? Warto wiertarkę, czy nawet gwoździa, papiaka wbić, ale jak na złość nie mam papiaka, to jakiś wkręt dam, tak? No lepiej wkręcić wkręta, bo nie pęknie, tak? Papiak to papiak, a, a wkręt to o, wiadomo, wkręt tak nie pęknie. Drzewo, jak się delikatnie, to nawet proponuję nawiercić lekko dziurkę i, do, i dopiero wtedy wkręcać, tak? Yy, małym wiertełkiem, bo wtedy nie uszkadzamy sobie sztyla, tak? Nie, nie rozpychamy go nadmiernie. Dobra, to może spauzuję na chwilę. No, albo dobra, niech będzie, że pokażę już tak normalnie, jak, jak powinno fachowo być, e, żeby drzewo właśnie dłużej wytrzymywało, to nie proponuję wbijać tam gwoździa. Można wbić, tak. Gwoździa można troszeczkę wcześniej stępić gdzieś tam o metal, e, ostrze można gwoździa stępić, żeby jak go się stępi, wtedy tak nie rozpycha, e, wtedy to trudniej jest, żeby drzewo pękło, ale lepiej wziąć cienkie wiertełko, o, wziąć tutaj dziurkę, delikatnie zrobić małą, małą jakoś wiertełko, dwójkę, tam dwójkę, coś takiego cienkiego, no żeby po prostu ten wkręt wiedział, gdzie ma iść, tak. I wtedy, bo tak jak na chama wkręcacie, to lubi drzewo rozczapić, tak, lubi, lubi się, e, lubi się po prostu pęk, pęknąć, tak, lepiej dziurkę wywiercić, bo wtedy jest to wytrzymalsze, wtedy się tak to szybko nie zepsuje. I biorę sobie wkręta do drzewa o, i teraz o, mam wywiercone delikatnie. O. Nie musi być tak bardzo mocno tu wkręcone, żeby później, jak to się rozeschnie, przykładowo ten sztyl nam za pół roku wyschnie, tak, bo on jest świeży. Ja nie powinienem ze świeżego robić, ale nie mam, nie mam na tą chwilę nic innego i on wyschnie za pół roku. Dlatego tej kory nie ściągam, bo jeżeli bym tą korę, powiedzmy, ściągnął, no to on będzie schnął i będzie szczelał, będzie pękać po prostu. A kora go trzyma w kupie i on nie pęka. No tu jest trochę ściągnięta, bo musiałem, tak. No i, i powiedzmy, on jest tak w stożek tutaj zastrugany i powiedzmy, że on tutaj wyschnie i będzie luz, tak? Wykręcam wkręta i wbijam go trochę głębiej, ale już dalej, już wtedy on nam dalej nie, już więcej nam nie wyschnie, tak? Tyle, ile wyschnie, to wyschnie, ale już później się nam bardziej nie skurczy. Ale póki jest świeży, no to na razie tak zrobiłem. Dlatego warto ten sztyl też mieć trochę tam dłuższy, o dziesięć centymetrów sobie zrobić, jeżeli robicie ze świeżego, tak? Bo ja w tej chwili nie mam. No i mamy grabki, tak? Bardzo proste, szybkie do wykonania. Naprawdę to nie trwa długo. I <laughs> wiecie, no można sobie kupić, tak? Ja lubię sobie zrobić, bo mnie to cieszy, jak ja sobie sam coś tam wykombinuję. I o teraz o.
Nadmiar odciąłem. Też można tutaj pomalować tą końcówkę, wtedy tak szybko nie będzie wysychać, nie będzie tak pękło, pękać. No ale wiadomo, ktoś powie, no ta kora brzydko wygląda. Tak, ona się też wyślizga z czasem. Ona brzydko wygląda, ale na razie jej nie ściągam, bo jeżeli ją ściągnę, to sobie zepsuję po prostu. Zepsuję sobie ten sztyl, bo będzie wtedy szybko schła, ten kij po prostu będzie szybko sechł i im będzie szybciej sechł, no to szybciej będzie pękać, tak? I, i będzie słaby, a tak to wyschnie razem z tym. No i kurde panie, naprawdę fajnie się tym grabi. Trochę te moje pręty są za długie, można byłoby skrócić, ale ja chciałem, żeby one mogły więcej liści zgrabać, tak? Żeby się tak łatwo nie zapychały. Dlatego one są tak szeroko rozstawione, bo chciałem to na liście, na trawę, tak. I one się dobrze spisują. Kiedyś to pokażę, bo na tą chwilę nawet nie mam co za bardzo, nawet nie mam co za bardzo tutaj grabać, tak? Tu jeszcze to sobie wkręcę, ponieważ tu warto tą końcówkę obrobić tarnikiem, żeby nas tu w rękę nie, nie wrzynała się. O, to sobie obrabiam. No i tak ja, widzicie, obrabiam sobie końcówkę tu, żeby nie, nie wrąbywała się w rękę. Kurde, panie, grabeńki. Kiedyś jeszcze mówię, będzie coś do grabania. Pokażę dokładnie, że one się nie zabijają, że one się nie za, zatrzymują w trawie. Dobrze się nimi robi, naprawdę fajnie. No i tak to wygląda. Nie waży to dużo. To jeszcze, to jeszcze wyschnie, tak? Dobra. No albo dobra, mam tu jakiś trochę starej trawy. To jeszcze może na koniec pokażę, że dobrze się to spisuje, że się to nie zapycha, że się to łatwo prześlizguje po trawie, jakoś tak nie kleszczą się, posuwając tym po właśnie trawie, jakoś tak specjalnie się nie zahaczają. Bo to jest, mówię, na wzór właśnie tych starych grabek, które właśnie miały zęby zrobione z drewna, tylko że z drewna lubią się łamać, a ten pręt zbrojeniowy się nie złamie. Nawet może być coś innego zamiast pręta zbrojeniowego, ale też nie jakaś za miękka stal, też niedobrze, bo lepiej, żeby to była jakaś trochę sprężysta stal, wtedy ona sprężynuje i wtedy się nie odkształci, nie, nie, nie zegnie się wam, tak? I naprawdę długo, długo to wytrzymuje. Ja tym już, już kilka takich grabek w życiu wykonałem, także one już trochę u mnie się spisały. No to może tak pokażę jeszcze pokrótce, jak tutaj się grabi.
Zobaczcie, biegną płynnie, tak? O, normalnie, ładnie czeszą, tak? Zobaczcie. Zobaczcie, jak ładnie. O, jak ładnie nagrabiły. Naprawdę idą lekko. Nie muszą być takie grube. Te pręty, jak są zaokrąglone, to dobrze to działa, tak? I, i naprawdę spoko, tylko muszę to wyrzucić. Moment. No nie mam na razie nic tutaj nacięto, naciętej trawy. Tak to było stara, stara trawa ścięta. Tamtym razem jak ciąłem, to trochę zostało. Nie było dokładnie zgrabane, ale zapewniam was, że jak tam się świeżą trawę zetnie, też fajnie. No sami zobaczcie na długą, długa trawa. Normalnie idą, tak? Nie, nie zaczepia się. Normalnie. O, jeszcze coś nagrabałem. Zobaczcie. O, jeszcze. Zobaczcie, po, po długiej trawie. Nic. Bardzo, bardzo fajnie się prześlizgują i nie zaczepiają. Przede wszystkim, o, widzicie, nie haczą, tak? Nie haczą, a naprawdę skutecznie biorą. I mówię, nie ważą dużo, tak? Bo co to kawałek deski, ile może ważyć? Jeszcze jak ten trzonek, trzonek, sztyl wyschnie, jak ten sztyl wyschnie, to są jeszcze lżejsze, tak? Także pręty można też trochę skrócić, ale ja chciałem te pręty dłuższe, żeby więcej można było nagrabać, tak? Bo wiadomo, że jak się grabi, to one się zapychają z czasem. No i myślę, że tyle. Tak chciałem wam pokazać, że, że to grabi, że to działa normalnie. Także o, nagrabiło coś tam. Bardzo spoko sprawa z tym. Zobaczcie, o. Elegancko idzie. I łatwo, łatwo się je oczyszcza przede wszystkim. Przede wszystkim łatwo się oczyszcza. Także taki stary patent mój. Ale jeżeli ym, potrzebujecie grabki y, takie, no możecie je sobie zrobić i wypróbować. Sami sobie zobaczycie, czy są dobre, czy nie. Tylko te pręty zbrojeniowe nie róbcie za grube, tak? Szóstkę, ja dałem szóstkę pręt, bo jak będą grube, to będą ciężkie, tak? No i a gęstość tego, no to tutaj widzicie, trzy palce wchodzą, tak? Możecie zrobić na dwa nawet palce. Jak chcecie więcej, to zróbcie więcej, ale nie proponuję za gęste robić, bo będzie też wam źle to działać, będzie się za duży opór będzie stawiać, tak? Tak mniej więcej na trzy palce o, Tu jak przykładacie, wiecie, to taki mniej więcej rozstaw, nie? Się dobrze spisuje. Także tyle w tym filmie, bo taki <laughs> durnowaty film, spontaniczny, ale prawdziwy na żywo, widzicie, z telefonu żywcem wyciągany. No i może niektórzy takie rzeczy może docenią, tak, że ktoś im robi takie filmy, a nie tam jakieś ustawione, wyreżyserowane. Także patent już ma wiele lat, więc jest sprawdzony. Także pozdrawiam tam fanów kanału i trzymajcie się. Do następnych filmów. Na razie. Cześć.